Siemaneczko, z tej strony Darvvin, gramy ponownie w Dying Lighta. Od razu tu przybiegłem do naszej wioski, żeby podbierać wszystkie możliwe nagrody, bo zrobiliśmy tych misji ogrom po prostu.
Masz mój tojad. Dobrze. Zakładam, że łatwo nie było. Mam coś dla ciebie. Zasłużyłeś sobie.
Gdzie na mordo? Następny ziomek.
Znalazłeś lornetkę. Świetnie, dzięki wielkie. Na pewno się przyda. Oto twoja nagroda. Niezbyt wiele, ale mogę też pokazać ci sztuczkę ze szklanym okiem. Nie chcesz? No cóż.
Ja bym chętnie zobaczył tą sztuczkę. Gdzie to jest dokładnie? A jeszcze tutaj? Okej. Witaj.
To znów ty. Powiedz Raisowi, że może się ugryźć w... Ej, co to? Przyniosłeś rośliny? No, to się nazywa coś. Już nie trzeba będzie szabrować żarcia. Wiesz, wciąż nie mogę cię rozgryźć. Ale to twoja nagroda. Chyba ci się należy.
Spoko mordo. Widziałem tu bardzo fajną misję z walczeniem. Czyli, że moje ulubione misje.
Kim jesteś?
Tobias.
Czego chcesz?
Jestem Crane. Co ty tu robisz?
Co ja tu robię? Co ja tu robię? Nazywam się Tobias i jestem projektantem broni. Broni przeciwko zombie.
Aha, okej, to brzmi wspaniale. Kontynuuj, nie będę przeszkadzał.
Nie, poczekaj, poczekaj, nie idź, posłuchaj. Prawie ukończyłem konstruować ostateczną broń niszczenia potworów. Zostały tylko ostatnie szlify, z którymi ty możesz mi pomóc.
Spoko. Brzmi ciekawie.
No to jedziemy.
Lecim. Mamy porozwalać zombiaki. Bardzo przyjemna broń. Gdzie są te zombiaki? No bez jaj. Dobra, lecę tutaj na dół, nie będę się nigdzie wspinał. Dobra, jeszcze się nie męczymy, możemy ich ciachać w nieskończoność. Ugh. O Jezus, aż wywaliło. Już nie wiem, kogo kroję. Jeny, dawaj apteczkę.
Dobra, bardzo fajna broń.
Muszę przyznać, że to fajna zabawka, ale trzeba popracować nad akumulatorem.
Da się zrobić. Na pewno mogę to poprawić. Tak sądzę. Tak, no muszę tylko przeprowadzić więcej testów. Z twoją pomocą oczywiście.
Spoko, ziomek. Elegancko zrobione. Podoba mi się bardzo. Wszystkie misje porobiliśmy poboczne.
Oto i on. Najlepszy biegacz w strefie.
Ty? O, myślałem, że to ty razy dwa. Okej, nieważne. Jeszcze widziałem fajną misję. Nie wiem, czy fajną, ale widziałem. Tutaj, że ktoś do nas coś ma. Teraz z naszym zawodowym sprzętem, który zaraz zobaczycie. Z umiejętnościami skakania po wodzie. Uda nam się bez problemów. Jak stąd wyjść? Wioski rybackie naprawdę są bardzo skomplikowane. I siup! Przyciągnięcie. No i z tym to można biegać teraz z tą kotwiczką. Na spokojnie sobie przebiegniemy wszystko. I znowu się naprawiła i znowu. Dawaj, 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 przyciągnij się. No, dobra, do tego się nie złapiesz. Ktoś coś od nas chciał tutaj. Ty? Ty.
Nazywam się Neil Fallon. Jestem dziennikarzem International Affairs Magazine.
Słyszałem o tobie.
Naprawdę?
Jak u diabła tu trafiłeś?
Na początku kwarantanny nie było to takie trudne, a kiedy u sterów posadzili Sulejmana, wiadomo już było, jak się sprawy potoczą.
Więc postanowiłeś zostać.
Właściwie to zdecydowałem się wydostać, ale nie mam pojęcia, jak to zrobić. Bywałem już w różnych zamkniętych miastach i zawsze był ktoś, kogo dało się przekupić, ale nie tutaj.
Nie wydostanę cię z Harranu, chyba nikt nie jest w stanie.
Nie no, jasne. Ale ja dokumentowałem rozwój tej zarazy niemal od pierwszych chwil. Przeprowadziłem setki rozmów z ludźmi, którzy już ludźmi nie są. Sulejman naprawdę powinien za to odpowiedzieć. Świat powinien się dowiedzieć, co tu się dzieje i... Słuchaj, naprawdę potrzebuję pomocy. Straciłem cały owoc mojej pracy, wszystko! Siedziałem jak trusia w kawiarence internetowej, kiedy nagle zjawiła się horda zarażonych. Udało mi się ujść bez szwanku, ale torba została w kawiarence.
I wszystko jest w tej torbie?
Większość. Ścigali mnie dość długo, więc aparat musiałem zostawić w samochodzie. Słuchaj, wiem, że proszę o wiele.
Nawet jeśli to odzyskam, nadal nie wydostaniesz się z miasta.
Jeśli nie mogę odzyskać moich materiałów, nie mam po co się wydostawać.
Ta kawiarenka jest w niemiłej okolicy. Pomyślę o tym, ale nic nie obiecuję.
Dobra.
Na pewno to zrobię. Zawsze wszystko robię. Ale mamy rzeczy do rzucania, musimy więcej rzucać. Zombiaki. Alkohol tutaj jakiś. Co to jest? Jade, to główna misja. Aha, okej, ciekawe. Bardzo ciekawe. Są nam bardzo mało misji, ale one są bardzo oddalone. Alkoholu chyba nie mam dużo, jak kojarzę. Zobaczmy sobie tutaj. Alkohol. Nie, można spróbować w sumie. Tak dużo chyba tutaj nie stracimy. Bo potem nie będę miał jeszcze robić apteczek, to będzie smutne bardzo. Ale można spróbować. Dobra, lecimy. Nie jest tak daleko, to dobrze. Ale przydatna jest ta kotwiczka. Takie szybkie przedostawanie się. Mam nadzieję, że jest przejście pod tym mostem. Jest. Dobrze. Chyba bardzo się zmęczyliśmy.
Nie przejdziecie przez te drzwi!
Dawaj szybko, dawaj mi hajs, dawaj hajs, dawaj hajs!
To było fantastyczne. Dzięki, chłopie.
Dobra. Zawsze to służę pomocą, jak mówiłem. Darvvin Company. Gdzie to było wejście do nich? Na tą melanżownię. To mogę znowu ich okraść? Elegancko, więcej alkoholu. Muszę wreszcie naprawić tę broń. Okej, elegancko. Wszystko, dawajcie więcej alkoholu w lodówce. O, idealnie.
Cześć, znalazłem alkohol.
Dzięki, to nam bardzo pomoże. Ale tylko tyle znalazłeś? Raczej niezbyt dużo. No sam bym poszedł szukać, ale przecież żony nie zostawię.
Spróbuję znaleźć więcej.
Już mogę wam dać? Mogę.
Hej, to ja, Crane. Mam więcej alkoholu.
A, jesteś! Super, bo normalnie idzie jak woda, wiesz? Tylko tyle? Prawie starczy, ale nie całkiem.
Musisz tam mieć naprawdę brudno.
Przy tej epidemii wszystko trzeba przemywać na cacy. Nie mogę ryzykować, że dzidzia się zarazi. Musimy mieć więcej alkoholu.
Zaraza jest przekazywana przez ugryzienie, a nie...
Nie ufam im. Dobra, zaraz wam dam. Zobaczmy jeszcze dolne piętro. Więcej alkoholu, proszę. Ach, kawa. Potrzebuję więcej alkoholu. Taśma. Czemu nie alkohol? Dobra, macie.
Hej, mam więcej alkoholu. Wszystko w porządku?
A, masz jeszcze?
Tak, mam.
Dzięki. Sześć!
Ech, mógłbym to olać, ale tego nie zrobię.
Nie mogłeś tego od razu zrobić. Zmarnowaliśmy tylko duże ilości alkoholu. Dobra, otwieramy. Myślę, że się nie...
Naszej babci domek cały, domek cały.
No jasne.
I kalosze, i
Super.
Jeszcze dziś, jeszcze dziś, jeszcze dziś. Przebijemy naszej babci majty kratę, takie
Majty kratę, duże barchanowe i
Takie duże barchanowe i włochate.
Przebijemy naszej babci wszystko z domu,
Przebijemy naszej babci wszystko z domu.
Przebijemy nawet babcie pokryjomu.
Wszystko z domu.
Jeszcze dziś, jeszcze dziś, jeszcze dziś.
Pokryjomu.
Ale melanż.
Jeszcze dziś, jeszcze dziś.
O, fajny melanż, naprawdę, szanuję. O, zwinność. Co to możemy ulepszyć? Tu, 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 tu. Taranowanie zawodowe. Tutaj uderzenie, mocne kopnięcie z wyskoku, rzut judo jakiś. Ucieczka szybka, błyskawiczna, oszałamiająca ucieczka. To chyba się przyda. O. Żeby szybciej im uciekać. Tyle razy, co one mnie dopadają. Co my tu jeszcze mamy? Jakieś misje po skrytkę następna? Mam tu torbę. <laughs> Fikołkiem dostał zombiak po mordzie. Wow. Oła. Musiał zaboleć.
Ale parkour taki zawodowy idzie. Co jest? Stawcie mnie! Goni mnie jeszcze gówno dalej. Od mnie zjada, okej. Dobra, walcie się. Nie ma tak łatwo. Dawaj, kotwiczka, kotwiczka. Dobrze. Gubimy te gówna biegające. Bomba atomowa jakieś.
Falon, to ja. Jestem nieopodal kawiarenki. Powinienem o czymś wiedzieć?
Nie zamawiaj latte. Zwykle przypalają mleko.
Ale suchar, typie. Ale sucho się zrobiło. Ja muszę bardzo szybko to otworzyć. Bardzo szybko. Nie, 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 kucnij. O Jezus! Temu nienawidzę tego. Okej. Elegancko. Nic tu nie wejdzie. Nie ma szans, niczego tu nie wpuszczę. Jakieś głupie gówna wywalone w was. Coś tu w ogóle jest, bo ja nie widzę nic. Ślepy jakiś jestem. Gdzie ta twoja torba może być? No ziomek, gdzie ty tą torbę zostawiłeś? O, jest.
Mam twoją torbę. Gdzie jest aparat?
Elegancko.
Mój Boże, jesteś niesamowity. Aparat jest w bagażniku czarnego samochodu na moście Niesławy.
Nie to chciałem usłyszeć.
Naprawdę? Teraz mówisz? Na moście Niesławy? Jak tam byłem? Nie no, ziomek. Ziomek, nie wierzę w ciebie. Chyba, że idziemy po skrytkę jeszcze go Osmana. Ile tam? 300 ileś metrów. Dobra, lecimy po to. I zombiaki zgubione. Wywalone w was. Gubcie się za mną. Nie znajdziecie mnie. No. Jeszcze skrytkę Osmana ogarniemy i będziemy mieć wszystko, co się da po prostu i będzie trzeba zacząć znowu robić główne misje. A na miejscu kolejnym nauczymy się chociaż zamykać te drzwi za sobą, bo to jest irytujące. Wbijasz tam do tej skrytki, zombiaki ci wbijają na plecy. Dobra, gdzie to jest około? Lecisz, lecisz, lecisz.
Wejście na dachu, tak wygląda, jakby to było. Nie, nie jest, okej. Dobra, wejście jest w eleganckim miejscu. Zombiaki tak szybko nie wchodzą po schodach. Sztos! Najlepsza skrytka na razie. Szanuję to. Ale szanuję. Dobra, nie widzę zombiaków żadnych. Więc możemy zająć się otwieraniem. <gasps> One jeszcze nie są pozamykane. Nice. Nice. Mamy Glocka. Nie wiem, chyba strzelbę odłożę, bo strzelba to taka broń już na totalną rozwałkę. Amunicję trzeba kupować. Dużej ilości. Doskonały łom. Szczerze mówiąc, sam dobry. O, jest. Tutaj gdzieś. Nie siądzie, naprawdę. Jakaś ciężka ta łódka. Jest. Pykło. Eleganckie te skrytki, szanuję tego Glocka. To jest jeszcze aparat. Dobra, to biegniemy. Już nie jest aż tak tragicznie. Czekajcie, ten most to jest ten most? Tak, możemy na niego wskoczyć. Będzie szybciej. Chyba że nie ma przejścia, ale wygląda, jakby było. Chyba jest. Możemy na spokojnie sobie biec. Nie ma. Nie złap się, kotwiczko, naprawdę. Dobra, smuteczek. Tutaj ta bomba by się przydała. Cały most trzeba omijać. A byłoby tak szybko pod mostem się przebiec. Dobra, Crane, nie stop tak, bo to jest irytujące. Dobra, ładnie. Ładnie, ładnie. Lecimy.
Gdzie jest dokładnie ten most? Tak biegnę i biegnę. I on mówił o czarnym samochodzie. Dobra, pamięć niezawodna. Dobra, trzeba obczaić ten mościk jak najszybciej. O, ładnie. Kotwiczka, kocham cię. Czarny samochód. Czarny. Czarny, czarny, czarny. Czarny to ten czarny?
Cholera. Nie, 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 nie! Szlag!
Co się stało?
Jak ważne są te zdjęcia?
Ludzie mogą nie chcieć wierzyć słowom, ale zdjęcia każdego przekonają.
Nie wątpię w to.
No tak myślałem. Dobra, jest. Jest, elegancko. Jesteśmy pomocnymi ludźmi po prostu. Jade na nas czeka już od 2 tygodni na pociągu, a my sobie, a dobra, pomogę ci jeszcze. Dla wszystkich przypadkowych ludzi. Nie znamy typa. Pomóc ci? A Jade na nas czeka już drugi tydzień na pociągu. Mieliśmy się z nią spotkać, obiecaliśmy jej.
Znacznie łatwiej porozumiewać się teraz przez
So.
Udało ci się. Nawet nie wiem, jak ci dziękować. Jak się nazywasz? Ludzie muszą o tobie usłyszeć.
To jak się nazywam, nie ma znaczenia, bo i tak się stąd nie wydostaniesz. Nikt się nie wydostanie.
Ale dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego ryzykowałeś swoim życiem?
Pomyślałem sobie, że udowodnisz mi, że się myliłem. Powodzenia, Falon.
Dzięki. No i wzajemnie.
Jeszcze hajs dał. Elegancko. Patrzcie na to. Wszystko zrobione. Czyściutko. Za nam tylko biedna Jade, która czeka już paręnaście tygodni na tym pociągu. Ale zajmiemy się tym w kolejnym odcinku. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. No to siemaneczko!